Witam. W poprzednim filmiku uzupełniającym informacje dotyczące spolszczenia Settlersów Trójki History Edition wspomniałem o tym, że istnieje spolszczenie kompletne, które można znaleźć na forum Graj po polsku i autorem jego jest ozi_ns. Jednak wówczas nie byłem w stanie przetestować tego, ponieważ pobieranie było na takiej dziwnej stronie, gdzie pokazywały się jakieś dziwne reklamy i generalnie nie dało się tego pobrać wprost. Dopiero po którymś kliknięciu okazało się, że trzeba się zarejestrować. No i uznałem, że ta strona jest mało wiarygodna, a nie chcę tym bardziej się rejestrować i podawać tam jakichś swoich odniesień do konta na Facebooku czy na jakichś innych portalach społecznościowych. Dlatego z tego zrezygnowałem. Natomiast autor, który jest jedną z osób, które obejrzały poprzedni film, jednym z 70 widzów, stwierdził, że rzeczywiście nie jest to najlepsze miejsce i postanowił umieścić to spolszczenie w innym miejscu, bardziej łatwiej dostępnym, bez żadnego logowania i tak dalej. Link oczywiście i do forum, i do tego pliku znajdziecie w opisie filmu. A ja dla Was właśnie zrecenzuję to spolszczenie. Instalacja tego spolszczenia jest bardzo prosta, ponieważ otrzymujemy gotowy instalator, który wystarczy uruchomić i on jakby załatwi za nas wszystko. Zamysł jest taki, że zmieniana jest czcionka systemowo na taką, która obsługuje polskie znaki. Oczywiście podmieniane są frazy, podobnie tak jak ja to zrobiłem. Oprócz tego podmieniane są pliki audio, można sobie tutaj to odznaczyć, jeśli nie chce się takiej podmiany robić. Dodatkowo można podmienić frazy, które są nowymi frazami i znajdują się w pliku exe. Natomiast ma to pewną wadę, ponieważ jeśli nastąpi aktualizacja Settlersów, a może tak się teoretycznie jeszcze zdarzyć, chociaż akurat na przykład oryginalne Settlersy już nie miały aktualizacji po takim czasie, ale być może History Edition jeszcze będzie aktualizowane. No i w przypadku aktualizacji History Edition na pewno plik exe zostanie nadpisany, więc całe to spolszczenie może nie zadziałać albo może po prostu zostać anulowane. Więc można to oznaczyć albo nie.
No i to jakby powoduje, że już prawie cała gra jest spolszczona. Do spolszczenia pozostaną jeszcze wtedy filmy, których autor nie umieścił tutaj w tym instalatorze, z tego względu, że uznał, że prawa autorskie mogą tutaj obowiązywać i nie będzie umieszczał jakby filmów nie swojego autorstwa w takim niezależnym instalatorze. Natomiast filmy oczywiście też można wgrać tak, żeby były polskie, co pokażę później. To zresztą będę się kierował instrukcjami przekazanymi przez autora tego spolszczenia. No i też warto dodać, że spolszczony, przetłumaczony w zasadzie został język francuski, czyli podobnie z moją koncepcją, co ma swoje wady i zalety. Zaletą jest to, że z języka francuskiego korzysta stosunkowo najmniej osób w Polsce, dlatego najprawdopodobniej język ten nie będzie nikomu potrzebny. W mniejszym stopniu na pewno niż język angielski czy niemiecki. Natomiast wadą tego rozwiązania jest właśnie spolszczenie pliku exe, które, jeśli nie zaznaczymy tego, spowoduje, że właśnie część fraz będzie w ogóle po francusku, czyli można mieć jakiś tam problem w dokładnym zrozumieniu, co będą dane przyciski oznaczały. Może właśnie pokażę to. Zainstalujemy to bez pliku exe. Oczywiście, żeby nie zrobić jakiegoś miszmaszu, jeżeli ktoś skorzystał z rozwiązania, które było prezentowane w moich poprzednich filmikach, należy przywrócić te pliki dat w katalogu GFX do oryginalnej wersji przed zainstalowaniem tutaj tego spolszczenia. OK. I zobaczmy teraz, jak to działa. Tutaj w ogóle taka ciekawostka. Zmieniłem program do nagrywania filmów na OBS Studio i z jakiegoś powodu on nie nagrywa mi okna Ubisoft Connect. Ja widzę tutaj na ekranie to okno, natomiast na nagraniu tego nie będzie widać. Nie wiem do końca, dlaczego tak się dzieje. Może ktoś z widzów będzie wiedział. W każdym razie najważniejsze rzeczy, czyli na przykład konfigurację, okno konfiguracji będzie widać zaraz. I tak samo okno z grą również jest widoczne. To jest okno konfiguracji. Ustalamy sobie język francuski. Tu niestety te frazy nie będą przetłumaczone. Myślę, że to może być związane, nie do końca związane z grą, tylko raczej związane z Ubisoft Connectem, ale Do tłumaczenia, znaczy do ustawiania tutaj sobie ustawień dobrze jest sobie zmienić język na jakiś inny. I potem ewentualnie wrócić na francuski, jeśli chce się mieć polski. Ok, zatem odpalmy grę. Na początku mamy intro.
Il y a fort longtemps, lorsqu'il était encore habité par les innombrables dieux de toutes les civilisations, le Panthéon abritait.
Tak jak słychać, jest na razie po francusku. I tutaj mamy już przetłumaczone większość fraz, oprócz właśnie tych, które znajdują się w pliku exe. One głównie dotyczą właśnie trybu multiplayer. Nawet widzę, ktoś coś gra sobie. Do szczęścia nam pozostało właśnie jeszcze przetłumaczenie tych fraz, to możemy zrobić po prostu instalując, podczas instalacji właśnie zaznaczając opcję, żeby przetłumaczyć również plik exe, podmienić ten plik exe. No i pozostały nam filmiki, ponieważ obecnie filmiki są po francusku. Natomiast misje powinny być czytane przez polskiego lektora, ponieważ audio zostało podmienione. Zobaczmy tutaj na przykładzie kampanii.
Ech, nie wiem, co się stało.
I słychać, że jest polski lektor.
Jeszcze wczoraj byłem kapitanem statku handlowego. Opływałem morza. To było wszystko, czego pragnąłem. Byłem wolny.
Notabene te teksty to i tak są, powiedzmy, niezwiązane za bardzo z misjami, no ale zawsze przyjemniej, jak ktoś po polsku czyta, a nie po francusku.
Widziałem
Czy nawet po angielsku. Ok, to teraz jeszcze co możemy zrobić? Tutaj w katalogu z grą pojawia nam się plik spolszczenie odinstaluj. Ja to odinstaluję i już spolszczenia nie powinno być. Powinien być pełny język francuski. Rzeczywiście tak jest. I też jest ta czcionka, która była domyślnie. Dobra, klikamy Quitter. Zainstalujemy sobie to jeszcze raz. Razem z podmianą pliku exe. I będziemy mieli już pełne tłumaczenie w tym momencie. Zobaczmy, jak to wygląda w grze.
I jest tutaj wielu graczy Uplay. No, ten tryb multiplayer w porównaniu z tym, co było kiedyś, te 20 ponad lat temu, jest bardzo ułomny i dużo fraz tu nie ma do tłumaczenia poniekąd. No ale jakiś tam jest sobie. No dobrze, to jeszcze zostały nam filmiki, ponieważ one cały czas są nieprzetłumaczone, pomimo podmiany pliku exe, gdyż siedzi to zupełnie w innym miejscu.
It all started on a Wednesday evening.
I zaraz Wam pokażę również, jak to zrobić. Będziemy się kierować instrukcjami, które są tutaj w poście tuż pod informacją o tym spolszczeniu. Tylko tutaj jest błąd. Tak mi się przynajmniej wydaje. Znaczy, powiem inaczej. W stosunku do tego, co ja mam, zamienione są numery płyt. Znaczy to, co tutaj jest opisane jako CD2, u mnie znajduje się na CD1. Natomiast to, co jest na CD1, znajduje się na CD2. Zresztą łatwo zobaczyć, że tych plików na przykład nie ma na CD1. Natomiast sprawdźcie to u siebie, bo być może u Was właśnie jest tak, jak napisał to autor i macie właśnie w takiej kolejności. Łatwo to właśnie zobaczyć, ponieważ ta nazwa pliku występuje tylko na jednej z płyt. Więc można tutaj wyeliminować pomyłkę. Ponieważ ja testowałem już wcześniej to spolszczenie, więc mam już częściowo przygotowane do przegrania. Tak wyglądają pliki na płycie, ale nie będę teraz kopiował z płyty. To nic zresztą jakiegoś tam bardzo trudnego. Tylko tutaj sobie podmienię. Przy okazji, jak będziecie kopiować, to zalecam zrobić kopię zapasową, ponieważ ta operacja jest już nieodwracalna. Ok, pliki już powinny być podmienione zgodnie z wytycznymi. I zobaczmy jeszcze raz, jak to wygląda w grze. Najpierw zobaczmy intro.
W minionych wiekach, kiedy Panteon był jeszcze siedzibą różnych bogów, stała tam świątynia.
które można wyłączyć, o czym mówiłem w innym filmie. Jak słychać, jest to język polski.
Świątynia.
Intro po obejrzeniu po raz setny nie jest aż tak ciekawe i lepiej, żeby go nie było. Ale to znajdziecie na moim kanale w innym filmie, jak to wyłączyć. W oryginalnej wersji Settlersów trójki normalnie wystarczyło to w konfiguracji odznaczyć, żeby nie było intra. Natomiast w History Edition nie jest tak prosto. Ok, gdzie jeszcze był film? W kampanii Amazonek był film. Tak na dzień dobry. Bo w innych kampaniach jest dopiero po przejściu iluś tam misji.
Wszystko zaczęło się pewnego popołudnia.
No i jak widać, jest po polsku. Zatem można założyć, że jest to w pełni spolszczona wersja Settlersów trójki History Edition. Myślę, że autorowi należy się tutaj duży szacunek za to, że odkrył, jak to zrobić, odkrył to jedno, a dwa, że w ogóle to zrobił. A jeszcze trzecia pochwała za to, że przygotował wszystko w takim ładnym instalatorze, dlatego też nie trzeba aż tak się męczyć, poza może tą zmianą filmów na polskie, to nie trzeba się jakoś za bardzo męczyć, żeby to włączyć i wyłączyć. Wadą tego rozwiązania jest jeszcze taka mała rzecz, że czcionka nie zmienia się tylko dla gry, ponieważ tam jest cały czas oryginalna czcionka MS Sans Serif, natomiast zmienia się systemowo. I pierwsza rzecz, jaka może się zdarzyć, to konflikt między innymi czcionkami systemowymi. To było opisane tutaj w wątku na forum Graj po polsku. A druga sprawa jest taka, że również w oryginalnych Settlersach jest używana ta czcionka, jeśli sobie nie zmieniliśmy. I tutaj również się zmienia. Co wygląda chyba jednak gorzej niż taka czcionka, która była oryginalnie. Ostatnio widziałem, jak ktoś na tej mapie się męczył i nie wygrał. Myślę, że jest to jakiś temat na kolejny film. No dobrze, ale to jest dygresja. Zatem podsumowując, no brawa dla pana Oziego, pana jak sądzę, Ozzy NS, który przygotował to spolszczenie. Jest też jeszcze tutaj taki mały szkopuł, o którym wspomniał jeden z czołowych polskich graczy, który gra pod nickiem Airfinger, że nie wiadomo, czy w tym pliku nie ma wirusów, ponieważ jest to plik exe. Nie możemy być tego na 100% pewni. No ja niestety nie jestem w stanie tego ani sprawdzić, ani zagwarantować. No, co można zrobić? No można po prostu mieć antywirusa, który nam to jakoś wykryje zawczasu. No i ewentualnie trochę zaufania do tutaj autora tego spolszczenia, natomiast wiadomo, że pewności stuprocentowej nigdy mieć nie można. To już każdy musi sobie tutaj skalkulować ryzyko, no i podjąć decyzję odpowiednią. No i tak to wygląda. Myślę, że temat spolszczenia chyba już jest wyczerpany. Także dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do usłyszenia następnym razem.